Animalistic with your instincts, walk around confident that your shit stinks, leave you marking them. And you can't be bargained with. Shit's so butter, but they selling you margarine. Don't buy it, keep trying, save your strength for what you've been eyeing. Both eyes open, patches ain't pirate. Caribbean dreams are unseen, but I digress. Into the present tense, we all hesitant. Ain't one of us heaven sent. Emotions build up, so you better.
Weź ustaw.
Siemanko, ja jestem PolishGamer, ze mną jest Qatress. Nagrywamy jeszcze raz ze Skyblocka. Nie wiem, który już raz to mówię, bo było tyle faili, albo on, albo Stel wyszedł, albo jego siostra go zaczepiała, to i przywalił w ryj. Spoczko. Nie?
Mogę powiedzieć?
Co?
Siemanko.
Spoko. Yy, tamta wysepka w ostatnim... Chcieliśmy mieć ostatni odcinek, ja. Yy, wysepka tamta się zawaliła. I była cała dupa. Tu mamy po trzy stejki, ja nam dałem. Grzyb jest do misji, a pięć mącznych kostek jest do y, tego. Do drzewek, jakby nie chciały nam rosnąć się. Piszę. Masz oped.
Dzięki, ale i tak mogłem dać.
Wziąłeś się rzeczy? Jo, ja skopię drzewo, jo.
Poczekaj.
No czekaj, to trzeba tak profesjonalnie zrobić.
Tak. Ale szybko, ruszaj dupę. Podchodzisz do drewna, walisz głową w drewno i masz. Też problem. Ja walę.
Kurwa.
Oj, sorry. Ale fail. Czekaj. Ale fail. Ale fail.
Czekaj, trzymaj. Już, już, już.
Ale fail. Ale fail. No ja ci powiem tak.
Już, już, już. No, onku, danonku. Drzewo nagrywam jeszcze.
No. Ustawiłem dzień, żeby było sprawiedliwie, żebyśmy nagrywali ten.
No weź, bo ty mnie już wpieniasz. Weź, wyłaź, onku.
Ja biorę drewno. Ja mam całe drewno, uważaj, nie, nie bierz. No i ma, i mam po całym drewnie.
Chodź. No. No sorry. I mamy mączki kostne. Ja naprawdę nie chciałem, bo kopałem drewno.
Ale ja walę i z dupy kilo.
<laughs>
No.
Ży- żyjesz?
Nie.
No.
Patrzę się.
Spoko, to ja już mam ostatnie drewno.
To... Mm, co ten?
Na pewno starczy na haczkę, albo na miecz.
Z jednego drewna zrobiłeś tylko workbencha.
Mama, chcesz do końca?
Nie, sorry, to moja mama. Widzowie. Kocham moją mamę, jak to zawsze. Nie, stal?
Stoi koło ciebie? Stoi koło ciebie?
Nie. Poszła.
Dlaczego tak ładnie mówisz?
Co?
To dlaczego tak ładnie mówisz?
Bo kocham moją mamę, a ty nie kochasz?
Jak coś dam, to kocham.
<laughs> A mi kupiła dzisiaj chipsy. Aha, ty już zasadziłeś spoczko. Ja tu się trudzę. A ty patrz, panie dzieju. Ej, weź, daj mączkę. Masz.
Otwórz gębę. <laughs>
Aha.
Spermodiatki.
Ty weź, bo by wpadło. Mm, gdzie by to?
To jak było w pierwszym odcinku, ja kopię, ja walę, burz zrobiłem.
No ej, no wypadł, weź, idź tam. Bo znowu ktoś się zepchnie. Inny mam właściwie tekstur patch. Fightful, nie wiem kto go zrobił, Fightful sześćdziesiąt cztery. Coś tam?
Ja to zrobiłem.
Nie, ty go zrobiłeś.
Ja to zrobiłem.
Specjalnie do let's play. O, wyszedł.
Tak.
Ile masz jeszcze tych mon... Czekaj.
Co?
Ile masz tych kostnych?
Trzy.
Włożyłeś do skrzyni? O, nie. Aha, dzięki. Ja będę tu sadził, będę farmerem.
A co w tym odcinku zrobimy w ogóle? Pokaż misję w ogóle, zada to zadanie sobie.
Misji. Wszystkich jest dwadzieścia jeden.
dwadzieścia jeden?
No, dwadzieścia jeden.
dwadzieścia jeden?
Tak, dwadzieścia jeden. Ale...
Chcesz kilo?
Nie.
Chcesz kilo? Patrz.
Nie.
Chcesz kilo?
No.
Proszę.
Spoczko.
Dzięki.
Dobra, wiesz co, ja go włożę do skrzyni.
Dobra.
Ej, masz ty może pomysł na powiększony... Zbuduj generator cobla, to już mamy, nie?
To nie jest kobel. Kobel też nie.
No cobblestone, jeny.
Dobra, nie patrz. Ja mam. Dobra. Okej. Patrz co zrobię.
Ale nie, ja puszczę w tym, tym... Mam w ogóle nowe intro, jeżeli ktoś widział na moim kanale.
O kurde. Mam grę.
Które zrobił mi kto? Qatress. To znaczy...
Spoko.
Zjebałeś sprawę.
Tak.
Dobrze, że jest jeszcze kamien... Yy, drewniany kilof, nie? Masz.
A wiesz co, bo mi mysz, y, klawiatura ścięła i szłem ciągle do przodu. Wiesz, o co chodzi, nie? Że nie mogłem się zatrzymać.
Mhm, spoko. Zrobić z dębowego drewna deski?
Nie.
Nie? Ja zrobię, nie?
Nie.
Dobra. E,
I już nagrywamy. Patrz na czas.
sześć minut.
Za dużo.
Jak ten czas szybko leci, ja zrobię... Co ty zno... Daj mi... Daj mi jeden kobel.
Nie, weź idź. Ja walę tę klawiaturę.
Ale jest... Mogę ci zrobić kilof.
Dobra.
Spadłeś.
A ja wyrzuciłem, ja wyrzuciłem kilo. Dzięki.
Wyrzuciłeś, ale wypadł.
Aha.
Y, masz, czekaj, masz tu. Dwa.
Może mi lepiej nie dawaj.
O ja, no weź.
No ja nie mam.
Ja zrobię sobie y, tego łopatę. Mamy jeszcze trzy mączki kostne i pięć sadzonek.
To weź. Coś tam takim.
Tu jest.
Borys.
A, mm, jeżeli ktoś chce, żebym nagrał y, odcinek z Quatressem o Nowym Roku, nie, to przypisać w komentarzach.
Borys śpiewa, Hites śpiewa. Sam se nagrywaj.
No nie, no z tobą nagram jakiś tam filmik specjalny.
Nie.
No jo, nie gadaj, dla twoich widzów też będzie.
Okej, to dobra. To nagramy.
Eee, Bogdan.
Uważaj, tam jest lawa.
O, spadło. Mam dwadzieścia pięć tego.
Dirtu?
Tak.
Nie.
Ja chcę to tu powiększyć, żeby zrobić te.
Ale epicko było. Ale epic. Szkoda, że tego nie widziałeś. Ej. Ej.
Co chcesz?
Mm. Tknąłem. Dobra.
Ownisz, ownisz. Sorry.
Frajerze. O. Wiesz co?
Uuu.
Fuck! Ziom, pomocy.
Nie!
Dzięki.
O, myślałem, że spadniesz.
Y, ale jesteś głupi.
Apsy.
Ale jesteś głupi.
Czemu?
Nigdzie jest woda.
A.
Ale jesteś głupi. Jesteś głupi. Głupi jesteś.
Czemu?
Nie mamy zapasu.
Weź wyjdź, ja mam too many items.
Uważaj.
Tak naprawdę nie cheatuję, ale to jest too many items już w takich y, sprawach takich, wiecie, kryzysowych.
Czyli na naszych odcinkach co pięć minut.
Tak.
Ja w ogóle to wyłączę.
Ja znowu blokada.
Tak, to wrąbię szkło na razie.
Patrz, już nagrywamy,
Z, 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 wiem, wiem, wiem.
bo pamiętam tylko dziesięć, nie?
Oj, jak jestem głupi.
Prawda.
Nie.
Tak.
Zapomniałam tyle rzeczy. Dobra, to...
A, ziom pomocy.
Jaki ty jesteś porąbany, co ty odwalasz w ogóle tam?
Jestem pro, ziom, pro.
A ta woda leci.
Skilowa w łeb, skilowa w łeb. Patrz na mnie. Skilowa w łeb.
No nie rób, nie bij, nie bij. Bo spadnę i będzie taki finiał, finiał.
No. Okej. Ale
Będzie taki finiał.
fajnie to zrobiłeś. Na ołtarz droga, tu masz schody, nie? I tu lawa. Pułapka na mnie?
Daj bruk. Fie.
Nie. Nie mam.
No daj. Yy, właśnie było ucięcie. No to daj te półpłytki. Właśnie było ucięcie, bo... Masz na tym... A, dzięki. Tylko tyle masz?
No mam. Bo ja się tu bawię, ja nie kopię ciągle.
Dirt nam się skończył. O, Boniu, co ja odwaliłem.
Jaki ty jesteś głupi, Boże, dlaczego z dirtu to robisz? Jeszcze mam osiem dirta.
Ty masz?
Ja w skrzynce.
Będzie nam potrzebna wylewna woda.
Jaka wylewna woda.
Później zobaczysz. Nie, nie robię siekierki, bo po co?
Po co ci siekierka?
O chuj. Ale drewna będziemy mieli w pip chociaż.
Uważaj, co tu.
Później.
A bo ty chcesz taki lasek zrobić?
Mm, nie lasek, ale żeby było drewno. O Boniu.
No, no, trochę głupi. Chcesz to?
Mm, przydałoby się.
Proszę.
Dzięki. Dobra, to zasadzę. Jeszcze będą na dwa drzewka.
Jaka nuda.
No wiem.
Może coś opowiedzmy.
Co ty chcesz opowiadać?
Na przykład, że mi stuknęło dwustu widzów na YouTubie.
No, ty osiągnąłeś, a ja mam dopiero sześciu, bo mnie jakiś... No nie, jakiś, ja go też chyba subskrybowałem, przez Master. I proszę właśnie was o subskrypcję.
Tak.
To się poprawi, jak to mówią.
A ja wam dziękuję za dwustu widzów. Aż, aż, aż.
Mam tyle wyświetleń, a nie mam tyle subów. To jest dziwne.
Tak. Ja w ogóle zrobię live'a
To to tam.
y, jutro na dwustu widzów. Będę was wszystkich polecać. To będzie na live'ie.
Patrz. Chodź, patrz.
Co chcesz?
Kuta zamarzł. Dobra.
To tylko mi chciałeś pokazać? Czy coś jeszcze masz?
Tylko to.
Na zanadrzu? Jeżeli ktoś ma do polecenia mi jakąś taką starszą gierkę, horror, czy byle co do nagrania, to proszę piszcie mi w komentarzach. Bo bym chciał nawet z takiego czegoś nagrać. Oj. Oj, sorki, że to widzieliście. Jeżeli to widzieliście, to sorry. Czemu zwy... Czemu zwracasz? A, takie buty. Takie bonie. Stal. Spoko. Zrobię deski. O, jakie. Wezmę to. To weź ją wygoń, bo tu się już robi nudno bez ciebie. Stal, ja pożyczę wodę, bo chcę na chwilę na dół zjechać, spoko? Spoko. A ja tu pożyczę wodę, jo? Tu się nic nie stało? Nie, tu się nic nie stało. Tylko tego mi tu nie rozwalaj, ja tu pożyczam wodę, jo? Bo chcę na dół zejść i... Nie, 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 nie! Ja chcę to wziąć i potem zobaczysz. Tylko mi tego nie blokuj, please. Ale jakby co, już możesz mieć wpisane T P. O Boniu, jakie to będzie trudne teraz. Już tak to walnę. Tak, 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 tak. Stal! Potrzebna mi twoja pomoc. O, chwilkę. Czekaj, nie, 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 nie. O, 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 jest. Dobra. No to weź jej nawal.
Już jestem.
Spocz go. Dobra, może za-, albo... E, zablokuj tą wodę tam.
Idzie znowu.
To weź ją!
Żart. Żeby się widział, jak się wnerwiła.
Ja zbieram tu tego dirta. I robię...
Aż mi przypieprzyła.
I robię...
Półobrotu.
Robię drugie piętro.
Tu. Ile już nagrywamy? Nagrywasz.
Pięć minut?
No to już piętnaście minut nagrywasz.
No ja.
To do siedemnastu i koniec, jo? Okej?
Nie wiem.
Tak.
Nie wiem.
Tak. Co ty tu robisz?
No weź! Kurwa.
Gdzie ja jestem? Żal. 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 Ja walę. Proszę, trzy kobla. Jeden. Dwa.
Nie, to niech tu będzie.
Osiem.
Nie, no ja coś tu źle zrobiłem.
No i dwa drewna.
Na razie ja to tak rąbnę. I już mam pomysł lekki.
Więc... Może coś opowiedzmy o czymś. Chcesz kilo?
No tu już...
Chcesz kilo?
Nie, nie. Ja mam kilof drewniany.
To mam drugiego. Co ty tu robisz?
No zobaczysz.
Ale powiedz.
Zobaczysz, drugie piętro, żeby drzewka rosły.
Ej, czekaj. Ja wezmę z game moda łuk, okej?
Po co? Nie, to ci nie możemy cheatować.
Okay? Ale łuk.
No. To chuj.
Łuk i strzały. Dobra, nie to nie, for.
No ale po co ci?
Nie wiem.
Tu robię drugie piętro.
Chciałem łuk.
No bo...
Chciałem łuk i tyle. Ile chcesz tego kobla jeszcze?
No dużo. Bo robię tu drugie piętro. O, bo kurde. O kurwa.
Ale. Hehe. Hehe.
A, patrz, gdzie się odrodziłem. Trollu jeden.
Gdzie? Gdzie? Mm.
Jaki troll. Jaki parkour, czekaj, ja sobie zrobię jeszcze jednego kilofa.
Chcesz? Ja ci tam... Aha.
O ja, cała ziemia mi się spieprzyła w dupę.
Ja to mam bolesne życie, ja pitole.
To co, nagrywamy od nowa?
Grzesiu.
<laughs>
Nie, jaki... I co byśmy mieli to wszystko reperować?
Coś żartuję. Coś żartuję. Ja, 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 cia, cia, cia. Ale, ale fail.
Czy ty odwaliłeś?
Woda zamarzła.
<laughs>
Nagrałeś to?
Nie, ale nie było widać. Ja... Ło! <laughs>
I jeszcze pod tym zamarzniętym klockiem wody nic nie było, nie? I woda znikła.
No. <laughs> Ale to...
Co się śmiejesz jak żul? Nie śmiesz.
Co?
Śmiejesz się jak żul. Dawaj jeszcze raz, teraz. Albo dobra, spoko.
Masz. Masz kilo w żulu.
Jak to wygląda? Po co mi kilo?
On kuda, on kuda, on kuda, żebyś kopał dalej.
Masz.
Nie po co ci to było, co ty chcesz teraz ode mnie?
Patrz, patrz na mnie, patrz na mnie. Szarża. Się ole frajer z siebie, nie? Patrz, co z tobą zrobię, lol.
No jaki to jest porąb?
Przez ciebie się rzuciłeś.
Hejtować go, hejtować go.
A wiesz, że twoi widzowie to moi widzowie.
No.
No to patrz, kto to ogląda, łapka w dół pod tym filmem.
Ojej, sorki.
Spoko. A ja to tylko diaksy miałem co, nie?
Czekaj, ja tylko chciałem zmienić, bo się paliłem.
Dobra, kończmy już powoli.
Nie, czekaj.
Tak, kończmy już.
Czekaj, nie bądź od razu taki na szybko.
Kończmy już. Ale ej. To wszystkie ja muszę kupić. Za tamto frajerze głupi, że nie. Ej, co jest grane? Tutaj chodź.
Dobra, ja już kończę, bo to już była dwadzieścia minut, już to minęło. Już następne sekundy lecą po dwadzieścia.
Chodź tutaj.
Dobra. Mm, czekaj. No nie bij.
Tu chodź do mnie.
No to idę.
Dlaczego na game modzie? Nie rób. No i dlaczego taki jesteś? No to ludzie, drugiego odcinka już nie będzie, koniec serii.
No bo... Nie, dobra, to weź, no bo... Ty mnie też wtedy biłeś, szarże, po co robiłeś?
Ale ja ci nie zabiłem.
Mm, nie zabiłeś.
Tepnij mnie. Dobra, nie.
Tepnąłem? Tepnąłem? O, spoko.
Jo, spoko.
<laughs> To ty sam zrobiłeś.
I teraz. Dzięki. Jesteś na game modzie?
Nie. Ale mam kilof, czekaj, odłożę go i patyki.
Nie.
Dobra, spoko. Teraz możemy się lać.
Spoczko.
No i dobra, to na razie.
Nie, no czekaj, dobra. Koniec, no dobra. Ja już zrobię tu koniec filmiku.
Ty gadasz.
Dobra. Mm, dolecę, wiem, to jest pokręcony. To jest pokręcone, ludziska.
To co, łapki w dół, nie, ludzie?
Nie. Łapki w górę.
Łapki w dół. Łapki w dół. Ja mówię łapki w dół, łapki w dół.
Łapki w górę.
Hejtować go, łapki w dół. Nie no, oczywiście żartuję.
Czekaj, to było tak, nie?
Zhejtowałem.
Tak?
Zostaw mnie, jestem na F pięć. Dobra, kończmy już.
Dobra, to na razie.
Chodź tu, tutaj.
Czekaj.
Pa.
Na razie, czemu jesteś?
Tak, pa.
Później zobaczysz na filmiku, ale spoko. Na razie.
Ty też byłeś w ziemi.